Kolory we wnętrzach. Brąz i miedź, stabilność, ciepło i harmonię. Witaj w serii Kolory we wnętrzach. Dziś przyjrzymy się bliżej brązowi i jego eleganckiemu towarzyszowi miedzi. Psychologia koloru. Brąz to kolor ziemi, korzeni i poczucie bezpieczeństwa. Kojarzy się z naturą, spokojem i stabilnością. Działa uspokajająco, wprowadza harmonię i przytulność. Miedź natomiast to cieplejsza forma luksusu. Nie krzyczy, ale przyciąga wzrok subtelnym blaskiem. Wnosi do wnętrza elegancję i szlachetność. Gdzie warto używać? W salonie i sypialni tworzy przytulną, bezpieczną atmosferę. W gabinetach sprzyja koncentracji i wewnętrznemu skupieniu. W kuchni dodaje smaku, dosłownie i w przenośni. W zestawieniu z głębokim czarnym lub beżem wygląda wyjątkowo szlachetnie. Historia z życia projektanta. Jeden z klientów stworzył wnętrze w czarno-beżowych kolorach, które mimo piękna wydawało się trochę nudne. Wystarczyło dodać detale w kolorze drewna i miedzi i nagle wszystko się zmieniło. Wnętrze złapało duszę, pojawiło się ciepło i chęć, by w nim przebywać. Właśnie dlatego często sięgam po te kolory, tworząc zegary z żywicy epoksydowej. Brązy nadają im głębi, a miedziane akcenty rozświetlają i dodają charakteru. Oczywiście każdy z nas ma inne gusta i potrzeby, ale może warto się na chwilę zatrzymać i zapytać siebie, a jakie emocje budzi w tobie brąz? Z czym kojarzy ci się kolor miedzi? Daj znać w komentarzu. Może psychologia kolorów naprawdę działa?